Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie osoby spod znaku Barana. To jest czytanie na listopad 2022 roku dla Was, moi drodzy. Zapraszam do tego czytania wszystkie osoby, które mają Słońce, Księżyc, Ascendent w Baranie. Jeśli macie ochotę obejrzeć, zobaczyć, jak wygląda listopad, zapraszam. Wszystkim osobom, które kanał subskrybują, które wracają, bardzo dziękuję. Już za chwilę kolejny wspólny <laughs> rok kalendarzowy minie, nie wiadomo kiedy. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję, a osoby, które są pierwszy raz na kanale, zachęcam do tego, żeby zostały, do subskrypcji. Będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Karty, których używamy w tym czytaniu, to jest Rider Waite, to znaczy tutaj mamy Smith-Waite Tarot Deck na rocznicę wydanie takie odzwierciedlające oryginał, łącznie z rewersem. Mała kieszonkowa wersja. Dobrze, i na koniec jeszcze użyjemy kart opiekuńczych. Wyciągniemy jedną kartę opiekuńczą. Co z tymi kartami się dzieje? Szaleją, szaleją. Zobaczymy, jaki będzie listopad. Jeśli potrzebujecie prywatnego czytania, to zapraszam. Informuję również, że niedługo zmienią się ceny. Powinnam to chyba przy każdym znaku powiedzieć. No nie wiem, może w jakiejś tygodniówce o tym wspomnę na samym początku. Niedługo zmienią się ceny, niedługo zmieni się oferta, więc jeśli chcecie w takim starym stylu, jak to drzewiej bywało, się ze mną umówić, no to zapraszam. A niedługo trochę przeformułuję mój system pracy. Dobrze, zapraszam bardzo serdecznie. Listopad 22 roku. Królowa Denarów nam się pokazuje jako energia tego miesiąca. Zobaczymy, czym to będziecie się tak opiekować. Królowa Denarów i świat. No i myślę, że dla Was to też jest, tak jak ja wspomniałam o mojej pracy, że i dla Was to jest ważny moment zmiany w obrębie pracy, może też dom, to jest przeprowadzka, zmiana stylu życia, zmiana właśnie miejsca pracy, to może być właśnie inne biuro, prawda, inna lokalizacja, inny system pracy. No mocno tutaj się zmienia w obrębie pracy. Niektórzy mogą biznesy zamykać, inni mogą wchodzić na kolejne szczeble kariery. Nieważne, co tam się dzieje, no jest to znaczący moment. Ja tutaj nie mogę za bardzo Wam powiedzieć, co to jest, no bo mogę powiedzieć, no tak, no koniec, no koniec. To może być też koniec jakiegoś etapu, no nie, przy tej karcie świata. Zdecydowanie wchodzicie na kolejny poziom, jeśli chodzi o czy to styl życia, czy to zdrowie, bo tutaj też mówimy o ciele fizycznym.
Czy o takie <laughs> śmieszne słowo, sformułowanie ostatnio mi ciągle chodzi w głowie, czy o takie prowadzenie się, <laughs> no, czyli właśnie styl życia, no nie? Jak się zachowuję, kogo dopuszczam do swojego życia, jak tworzę relacje, jak śpię, jak jem, jak żyję, na co wydaję i tak dalej, i tak dalej. No to tutaj też jakaś diametralna zmiana się zadziać może. No. I w Królową Denariów jest wpisana swego rodzaju troska. I to też sądzę, że możecie mocno się troszczyć o to, by jakiś etap swojego życia zakończyć, jakiś sposób właśnie życia zakończyć, już się uwolnić od tego. Możecie mieć takie przekonanie, że dobra, ja już swoje lekcje odebrałem na przykład. Już mogę iść na kolejny poziom. I pomaga wam gwiazda. No to trzeba powiedzieć, że wszystko, <laughs> że tak powiem, wam sprzyja, by sięgnąć po swoje marzenia, by błyszczeć, by rozwijać karierę, by poprawić standard czegokolwiek. Bo ta gwiazda mówi o pięknie bardzo często i mówi o tym, że coś jest warte tego, by o to zabiegać, o to dbać, by inwestować, że mamy tutaj energię zasilającą, że coś może rosnąć, może kwitnąć, bo jakby ma sprzyjające warunki. To są nasze talenty, które umiemy mądrze wykorzystać i tak dalej. I ta gwiazda mówi, że możecie podnosić standard swojego życia, wiecie, domu, rozwijać swoją karierę, poprawiać swój wizerunek szeroko rozumiany. Sięgnąć po jakieś swoje marzenie. Ja wiecie, no nie wiem, co to jest. <laughs> Sami wiecie, o czym wy marzycie i czego chcecie. Trochę jest tak, jakby niektóre baranki uwierzyły, że ich praca ma wartość. To znaczy, często zadaje się pytanie artystom, kiedy poczułeś, że jesteś artystą? I niektóre baranki, myślę, że w tym miesiącu mogą poczuć, że właśnie jestem artystą, albo że jestem naprawdę świetny, świetna w tym, co robię. Albo mogą poczuć się, że tak powiem, prawdziwą kobietą, to znaczy w zgodzie ze swoją własną kobiecością, albo w zgodzie ze swoją męskością. To już zależy, wiecie, kto słucha tego, o czym mówimy, ale to jest mniej więcej taka sytuacja, że ja jakby czuję się w zgodzie. I dzięki tej akceptacji i uznaniu Samego siebie, swoich wad, swoich zalet, swoich możliwości. Mogę się rozwijać. Już w jakimś obszarze możecie stawiać takie naprawdę poważne kroki. Czujecie, że okej, ja nie jestem już początkującą osobą, ja nie jestem amatorem, jestem gwiazdą. <laughs> Co wam przeszkadza? <laughs> Aha. Siódemka kielichów. No jest to, żeby nie powiedzieć urojenie, <laughs> no jakaś fantazja, no nie? Jakaś fantazja może być dla kogoś. Ale raczej bym powiedziała, że to może być zbyt wiele opcji do wyboru. Za dużo srok chce się złapać za ogon. Nie do końca wiadomo, co wybrać. Trochę jest tak jakby, jak ktoś coś tworzy, cokolwiek by to nie było, to gdzieś większość życia zajmuje tak naprawdę dojście do tego swojego stylu, no nie? Wyrobienie swojego stylu. Niektórzy już jakby od początku mają, ale jak tak patrzę po sobie, po ludziach, którzy tworzą, to jest droga. I to może być taki ważny moment. Co wybierasz? Jaką drogę wybierasz? Możliwe, że z pewnych rzeczy trzeba zrezygnować w tym miesiącu i wybrać, żeby to nie było miałkie, żeby to nie było jakieś takie nijakie, bo jak jest dla wszystkich, to jest dla nikogo i tak dalej, i tak dalej. Więc w tym miesiącu z pewnych rzeczy musicie zrezygnować, ale też pewne swoje iluzje, fantazje porzucić, ponieważ one nie będą jakby możliwe i będą Was odwodziły od realizacji. Tak czuję, że trzeba je zastąpić tą energią gwiazdy. Ale czy na pewno? No zaraz może dopytamy. Jak Wy się pokazujecie jako paź denarów? No właśnie, Wy pokazujecie się jednak jako osoba początkująca. Dlatego też sama nie wiem, czy to poczucie, że nie jestem początkujący, jest adekwatne. No zaraz sprawdzimy. Trochę też jest tak, że jedno drugiego nie wyklucza, bo możecie być początkujący w czymś, a możecie być bardzo pro w czymś innym. No i nie wiem, jesteś sobie, nie wiem, zaraz coś wymyślę, fizjoterapeutą. Jesteś fizjoterapeutą, no i w tym jesteś pro. Ale na przykład zaczynasz prowadzić większą firmę, zatrudniać kogoś i do tego jeszcze prowadzić social media. I w tym nie jesteś pro. To są jakieś twoje początki w ogóle. Więc wiecie, jedno drugiego nie wyklucza. Zaraz zobaczymy, cóż to są za te iluzje takie. Iluzja, że wszystko mogę sam, sama i że ja umiem wszystko sam, sama zrobić. To jest największa pułapka, to jest iluzja. I trochę takie Dobra, to na pewno wiecie, nie dla wszystkich będzie, więc ja tutaj się nie będę upierać, ale rzucę to tak w eter, może do kogoś trafi. Ani takie myślenie, że ja jestem takim samorodkiem i wszystkiego sama się nauczyłam i nie ma za mną żadnych nauczycieli, nie ma żadnego doświadczenia, nie stoję wcale na ramionach wielu pokoleń na przykład, które nad tym pracowały. Czyli tak jakby przesadne skupienie się tylko na swoich własnych osiągnięciach, bez docenienia wkładu innych. To też jest ryzyko. Ale przede wszystkim to jest przekonanie, że wszystko mogę zrobić sam, sama, bez czyjejś pomocy. Chyba lepiej by było błyszczeć w tej gwieździe i realizować się w jakiejś dziedzinie, w której bardzo pewnie się czujecie, a niektóre może obowiązki oddać i złożyć na ręce kogoś innego. Słowem oddelegować. Paź denarów pokazuje, że jesteście bardzo chętni do nauki, do rozwoju własnego i jesteście bardzo ostrożni i przezorni. W cieniu giermek denarów jest pasożytem. W cieniu giermek denarów jest tym, co ściąga, co używa czyjejś pracy, nie nauczony jest pracy i nie jest nauczony wartości pieniądza i w ogóle wartości materii. I to jest cień giermka denarów. To jest działanie po łebkach, chodzenie na skróty, bagatelizowanie ważnych kwestii. To trochę jest tak, wiecie, jak, nie wiem, jakiś tam przychodzi się do specjalisty i specjalista mówi, no, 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 ale to koniecznie trzeba na przykład wymienić albo zrobić. To koniecznie i na to trzeba koniecznie uważać. I tego na przykład unikać, i tego to absolutnie nie jeść. I później taki giermek denarów w swoim cieniu mówi, a co mi tam ten konował na przykład będzie mówił, co ja mogę, co nie mogę, ja sobie zrobię sam, ja uważam, że ja wiem lepiej i zrobię po swojemu. No, to przez takim podejściem przestrzegam. Nie mam pojęcia, wiecie, w jakiej sytuacji to złapie was, bo to nie chodzi o to, że kiedy ja kładę na listopad, to że cały listopad taki będzie, że wy codziennie będziecie sobie myśleć, o, co mi tam ktoś będzie mówił, ja zrobię po swojemu. To może być naprawdę jeden dzień, jedna taka sytuacja, ale ona się pokazuje w kartach, ponieważ ona będzie formująca dla przyszłych wydarzeń w waszym życiu, ponieważ to jest najważniejsze. Ja wam nie powiem, co będzie dzień po dniu się działo. Nie robię takich czytań, jaki będzie, ani nawet, wiecie, jak ktoś zamawia miesięczne czytania, no to trochę to można powiedzieć mniej więcej, co się tam powydarza po kolei. Ale To jest w ogóle błędne myślenie, moim zdaniem, żeby chcieć tak wróżyć, że w tym dniu będzie to, a w tym tygodniu to, a w tym miesiącu to. Będzie kiedy będzie. To zależy od tego, jak się wywiążemy z poprzednich zadań, prawda? Jak się z czymś uporasz, to będzie to, a jak się nie uporasz, no to coś, co miałoby się, nie wiem, wydarzyć na przykład w pierwszej połowie roku, będzie się ciągnąć jeszcze w kolejnym roku, no bo nikt, człowiek z tym nic nie zrobił, no nie? Więc nie chcę, żebyście zafiksowali się na tym, że to, o Boże, codziennie baran sobie będzie myślał, Boże, i tak dalej, no nie? W tych swoich jakichś tam fantazjach, że on sam sobie zrobi lepiej, niż by na przykład poprosił o to specjalista. Wiecie, te karty można czytać naprawdę na wiele, wiele różnych sposobów. I można by było nawet tutaj powiedzieć, kiedy ja patrzę na te karty, że ktoś mógłby sobie zrobić krzywdę, próbując, nie wiem, samemu rozjaśnić sobie włosy i lepiej by było albo tego nie robić i docenić, że jesteś piękna, taka jaka jesteś i piękny i może nie należy wprowadzać jakichś ulepszeń, udogodnień, zmian, albo powierzyć to komuś, kto naprawdę się na tym zna, zaufać. I może w jeden dzień z czarnego do platyny nie zejdziesz, no nie? To jest przykład. Infantylny, zupełnie głupi, no nie? Ale <laughs> no umówmy się. A jakie my mamy życie? <laughs> No takie właśnie normalne. Przynajmniej ja. No nie wiem, może wy macie jakieś ekscytujące i co tydzień spotykacie niesamowite swoje bratnie dusze. Nie wiem, ja to mam bardzo zwykłe życie. Takie bardzo zwykłe. <laughs> Wyzwanie, szóstka buław, odpowiedź. Arcykapłanka. Coś podobnego miały ryby. Troszkę podobnego, ale ociupineczkę. Jak macie coś w rybach istotnego, to sobie obejrzyjcie. Możecie za wcześnie się czymś cieszyć. Albo nie umieć docenić jakiegoś szczęścia, nie umieć go wykorzystać, chcieć więcej, ale robić to w taki sposób trochę bezwiedny, opatrzny, nielogiczny. Jak w tym wspomnianym, nie wiem, rozjaśnieniu, żeby ładnie wyglądać włosów, a możesz wcale w tym ładnie nie wyglądać. Myślę, że jest to spore wyznanie, by rozpoznać, czym jest zwycięstwo, o co warto walczyć, co rzeczywiście jest nagrodą, o co warto jest zabiegać, o co warto jest się kłócić, a co warto jest odpuścić.
Myślę, że macie tutaj ta arcykapłanka, albo to jest wasza intuicja, albo to jest ważna kobieta z waszej rodziny, starsza, to jest już doświadczona starsza kobieta. Mi zawsze arcykapłanka sygnifikuje starszą kobietę typu babcia, no nie? Już taka, no, siwe włosy, te sprawy, no nie? Albo mówimy tutaj o kobiecie, która ma wiedzę, bądź figurze, która ma wiedzę, która dla Was jest tajemną. Tak jak na przykład często też pojawiają się komentarze, że a dlaczego Pani mówi, że ta karta to znaczy to? Przecież ona znaczy to, to i to, bo ktoś sprawdził sobie w książce, w internecie, w podręczniku. No tak, ale ja pracuję codziennie z kartami. Ja nie mam wiedzy podręcznikowej, ja mam wiedzę już dużo, dużo większą. I mogę się nią może kiedyś podzielić na kursie, nie wiem, całą tą wiedzą, ale dopiero w tym roku miałam takie dni, kiedy, wiecie, odkładam karty i na przykład przez 2 dni nie biorę kart do ręki. Przez pierwsze lata, no przez pierwsze 4 lata od 16 roku, no to nie było dnia, żebym kart nie miała w ręku. I moja wiedza wykracza poza podstawową wiedzę podręcznikową. I tak samo z tą arcykapłanką jest tutaj, że w czymś możecie nie mieć wiedzy, którą ma specjalista. Nie dostrzegać pewnych niuansów. Tego, że coś jest ważne, bo na chłopski rozum to wydaje się, no tak, no chłopski rozum, no. Chłopskie rozumy jakby dziedzin na przykład, czy wielkich jakichś struktur, czy uniwersytetów nie budowały, nie? No nie? Chociaż są ważne, chociaż są bardzo wartościowe chłopskie rozumy i taka logika, ona też jest nam potrzebna, to w pewnym momencie przestaje wystarczać chłopski rozum. Dlatego myślę, że zasięgnięcie jakiejś porady w tym miesiącu do pytania, dlaczego coś tak jest, a jaką to ma wartość, jaką to funkcję pełni, jakie to ma zadanie, bo wydaje się, że niby nic, a jednak waży sporo i robi sporo, no nie? To mniej więcej tak jak, nie wiem, ćwiczycie sobie cokolwiek pewnie. No ja dużo nie ćwiczę, tam jogę sobie coś tam próbuję. I to ma znaczenie, czy będziesz mieć ramiona przykurczone do góry, podniesione, czy opuszczone i rozluźnione. Albo czy będziesz mieć, nie wiem, tam piętę do środka, czy na zewnątrz. Albo jak będziesz długo stać w takiej pozycji, to cię będą boleć plecy. I niby tego nie widać, ale specjalista to widzi, no nie?
Może być tak, że będziecie chcieli przyoszczędzić na czymś i samodzielnie zrobić jakieś DIY. Po co tam będę płacić sam sobie, sama to zrobię. No nie pomaga wam chałupnictwo. Powiem wam szczerze, nie pomaga wam taki sposób, bo wam pomaga gwiazda, wam pomaga rozmach. Zleć to komuś. Zainwestuj te pieniądze. I paź denarów. Paziowie to są dzieci. Generalnie w tarocie. By dobrze zrozumieć paziów, to można ich przyrównać do dzieci. I każde dziecko czegoś się uczy. I po co uczymy dzieci oszczędzać pieniądze? Po co dzieci mają te swoje świnki, skarbonki i inne? No po to, żeby umieć obchodzić się z pieniądzem <clears throat> w przyszłości. No niby dziecko nie zarabia, a jednak dostaje jakieś kieszonkowe, no nie? Już od wczesnego wieku się uczy. Dlatego też z tego rozkładu by wynikało, że chociaż na chłopski rozum to lepiej by było, żeby przyoszczędzić, by na coś nie wydać pieniędzy, by komuś tego nie zlecać i samodzielnie to zrobić. To jednak ta gwiazda i paź denarów, i ta królowa denarów i świat mówią: słoneczko, to już nie ten etap. Już na tym etapie i na tym etapie świadomości nie ma problemu z tym, żeby, wiecie, na przykład zaufać komuś, powierzyć jakieś zadanie, by zainwestować pieniądze, no nie, w coś. To już nie jest ten level. Tutaj już większy rozmach jest potrzebny. Ja nie mówię o trwonieniu pieniędzy, nie mówię o rzeczach takich zupełnie zbędnych. To nie o to mi chodzi. Tylko o czymś, o takiej głębokiej, z głębokiej świadomości wynikającej inwestycji. Że to się zwróci, że to ma wartość, że warto. Dobra, kończę. Siła wasza największa. Trójka buław. W co kierować? W piątkę mieczy. Patrzę tak na cały rozkład, co to znaczy w tym kontekście. I powiem wam, że nie wiem w tym momencie. I proszę mi nie pisać, co znaczy trójka buław i piątka, bo już miałam takie komentarze, kiedy mówię, że nie wiem.
Bo nie chodzi, ja wiem, co one znaczą. Co to jest w tym, co to znaczy w kontekście tego rozkładu, tej całej sytuacji. Bo mogłabym powiedzieć, że największą waszą siłą i taką furtką do przepracowania energii w tym miesiącu i pójścia dalej jest większa otwartość. Tak jakby otwórz bramy, dopuść do siebie kogoś, nie walcz z czymś. Otwórz sobie perspektywę jakąś. Nie zaperzaj się. Otwórz się bardziej na innych. Bo tutaj jest trochę takiego zamknięcia, polegania tylko na sobie, może też przyzwyczajenia do tego, że ja sam, ja sama. Bardzo silne przywiązanie do niezależności. Może być jakiś problem z zaufaniem. Tylko że to wszystko bardzo ogranicza to, co mamy tutaj, czyli gwiazdę, czyli świat, czyli bardzo duży rozwój. Powiem Wam tak, nie chcę nikomu absolutnie sprawić przykrości i mam nadzieję, że to jest do nikogo, ale z tego rozkładu wynika też, żeby nie srać do własnego gniazda. Przepraszam. Może ładniej powiem, żeby nie piłować gałęzi, na której się siedzi, bo jakby czy to kwestionowanie czyjejś pracy, czy kwestionowanie, czy jakaś taka zażarta konkurencja, porównywanie się też z innymi, już nawet nie wypowiadając się o nich, ale w swojej głowie, no nie, na ich temat, tylko w swojej głowie porównywanie się, a ja to lepsze, a ja to gorsze, jakieś krytykanstwo, wiecie, czepianie się do czyjejś pracy, czepianie się do swojej pracy, bo według was może być gorsza niż czyjaś, albo czepianie się do innej, bo jest wasza lepsza, a ktoś, no to wiecie, fuszerkę robi i tak dalej. Jest tutaj duże ryzyko. Duże ryzyko, bo tu mocno mówimy o świadomości. Mocno mówimy o tym, do czego na co nasza świadomość jest gotowa, a na co nie jest. I jeśli w naszej świadomości nie ma jakby umiejętności docenienia, uhonorowania sukcesu czy tam pracy innych, kiedy nie umiemy też wypowiedzieć się pozytywnie o kimś, powiedzieć, że ja Tutaj dzięki komuś innemu, ucząc się od tej i od tej osoby, robię to, no to myślę, że to będzie stało, bo to jest też tak, ja również byłam tak uczona tego, sama tego nie wymyśliłam, ja się nauczyłam tego od mojej mistrzyni, czyli mojej teściowej, która mi kartę pokazała, a która uczyła się od swoich mistrzów. I dostałam taką wiedzę, że nie możesz kalać, <laughs> znaczy wiadomo, że jakby to jest oczywiste, no nie, ale jakoś o tym zapominamy. Jeśli chcesz czerpać z jakiegoś źródła, to nie możesz go kalać po prostu. Jeśli chcesz czerpać ze źródła jakiejś wiedzy, to nie możesz występować przeciwko niemu. Jeśli chcesz od kogoś się uczyć i czerpać tę wiedzę od kogoś, no to nie możesz wkręcać, że sam to wymyśliłeś. No nie? A jest to nagminne w czasach takiego plagiatowania i tak dalej. Więc nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że to jest do nikogo. Może jedna jakaś osoba rozpozna w sobie, że kurde, no łapie się na tej myśli, że no nie wiem, zaczynam zazdrościć może komuś, albo krytykować, albo się porównywać do tej osoby, albo się wkurzać na coś i tak dalej. No gdzieś to hamuje taki, tu też niestety może wejść swego rodzaju chciwość, by zatrzymać coś dla siebie i nie puścić tego dalej. By się czymś nie dzielić, jakąś wiedzą. To by wynikało trochę z lęku, że jak inni się dowiedzą, to wtedy to mi tego zabraknie. Że nie mogę się tą wiedzą podzielić. Nie wiem, co to jest. Sami ocenicie, moi drodzy. Zobaczmy, co mamy w tle. A w tle mamy trójkę mieczy, króla kielichów i króla mieczy. No i dziewiątka kielichów jeszcze pod spodem. Powiem Wam, że mamy tu energię trochę mówiąc o błędnej ocenie. Te karty mogą mówić też o tym, że nie mogę komuś czegoś powiedzieć, muszę trzymać to w tajemnicy. O czymś nie można rozmawiać. To takie jest trochę jakieś takie lękowe, powiedziałabym. Nie wiem, skąd to się bierze. Jakieś działanie takie niejawne. Chyba z lęku przed czyjąś reakcją. Zaraz zobaczymy jeszcze, czym jest ta piątka mieczy. Czego wy tu się boicie? No to tak jak mówiłam, piątka kielichów. Że coś stracę. Nie mogę komuś powiedzieć prawdy, bo ode mnie odejdzie. Bo się ode mnie odwróci, bo przestanie mnie lubić, bo przestaniemy się, jakby nie można czegoś, brak zaufania do życia tutaj jest pokazany i tyle.
A sobie i życiu warto ufać. I próbować gdzieś opanować ten lęk. No dobrze, dziwne jest to czytanie. Troszkę. Więc zakładam, że jest to pewnie jakaś nietypowa sytuacja, może ktoś musiał to usłyszeć i tego potrzebował. A jeśli do Was to nie trafia, obejrzyjcie sobie, kochani, ascendent albo księżyc, bo tam mogą być dla Was przekazy istotne, ważne, które będą pomocne. I co Wy tutaj macie? Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. I tutaj czuję tę arcykapłankę. To nie musi być kobieta, znowu mówię, ale kontakt, wsparcie, jakieś takie bycie w kontakcie, nie izolowanie się, nie odcinanie się od czegoś, nie oszukiwanie, nie chowanie jakiejś prawdy, lecz właśnie bycie w kontakcie, zaufanie, wyjście do kogoś bardzo będzie tutaj pomocne. Sorry za tę dygresję. Mam nadzieję, że już się wygadałam dygresyjnie dzisiaj. Czasami mam takie dni, kiedy sama ślina na język przynosi taką paplaninę. Zapraszam do innych czytań oczywiście i do kontaktu prywatnego. Ja już się żegnam, pozdrawiam Was, życzę Wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego i do usłyszenia w przyszłości. Buziaki i papa.